A świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem. Prowadzą zatem jeden do zera. Højlund. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Aj, złe podejście pod piłkę, uderzenie zupełnie niecelne. No i od razu mamy dwie zmiany. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Mogą wyrównać stan meczu. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Piłka odnajduje teraz Aspasa. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle, może atakować. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Sunny Franci ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Nie było innego wyjścia, jak wybić piłkę poza boisko. Będzie out. Znowu są przy piłce. Ma wsparcie, by to rozegrać. Teraz Garnacho. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. I po akcji, aż szkoda. Diogo Dalot. Højlund. Frenkie. Jest szansa, uderza. Wypiąstkowała tę piłkę, oddala zagrożenie.
No i schodzi teraz spod linii bocznej. Lucas Vazquez! Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Po tym golu jest jeden jeden. Marcus Rashford. Nie ma faulu, czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. O, może być zagrożenie bramki. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Rashford czeka na piłkę. Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie. Świetne, filtrujące podanie. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Højlund. Mohamed Nur. I mamy próbę z dystansu. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Zupełny brak zrozumienia w zespole. Będziemy mieli out.
Dwubramkowa przewaga dawałaby już spory komfort, ale nic.
I co teraz? Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Udany odbiór De Jonga. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Lucas Vazquez. Takie podanie nie miało szansy dojść. Mohamed Nur. De Jong. Dobry teraz atak na piłkę. Bellingham precyzyjnie na dobieg. Strzał teraz. Świetnie zablokowany strzał. Jest szansa na wyrównanie po rzucie rożnym. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Uwaga! Musi to wykorzystać! I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Dobra ta interwencja. Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. Mohamed Nur. Højlund. Frenkie de Jong wychodzi na wolne pole. Centruje teraz w szesnastkę. Zablokował, no ale jest pod presją. Teraz trzeba to wybić. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Teraz strzał! Wypiąstkowała tę piłkę. Oddala zagrożenie. Sędzia przyznał im rzut rożny. Będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej. Nie wyszedł korner. Piłkę ma bramkarka. Aj, błysnął teraz techniką. Strata piłki.
Garnacho adresatem podania. Obiecująca wrzutka. Co za blok! Brawo! No a teraz niepotrzebna strata piłki. Mohamed Nur. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej pod... Okazja! Garnacho! Bramkarka teraz bez zarzutu. Alex Balde. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd, piłka poza boiskiem.
W ostatnim kwadransie obserwujemy niemal całkowitą dominację przyjezdnych. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie. Wtedy rywale już się chyba nie odbiją.
Sprawnie przeciął dośrodkowanie, ale nadal muszą uważać. Traci piłkę po tym doskoku. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła.
Gdyby to wpadło, mogło już być po meczu. Na szczęście dla drużyny broniącej się w tej sytuacji konstrukcja bramki okazała się sprzymierzeńcem.
Ale nie składają broni, dalej atakują. Matthijs de Ligt. Piłkę przejmują rywale. Może być groźnie. Rashford z piłką. Co za interwencja! Teraz będzie niebezpiecznie. Ciągle pachnie bramką. Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Højlund. Højlund.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Alejandro Garnacho powinien trafić. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Marcus Rashford. Gol! Ależ piękne nożyce! No, czapki z głów, tak strzelać, to trzeba umieć. Przechwyt. Znowu mają piłkę. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Podanie górą za linię obrony. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Mija teraz bez kłopotu. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Gol! Nie, słupek! O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Miejscowa ekipa